Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, jednym z najbardziej rozpowszechnionych w Polsce zaburzeń procesu poznawczego jest zespół płaszczyzny zakrzywienia rzeczywistości. Osoba cierpiąca na tą dolegliwość ma problemy z właściwym odebraniem informacji napływających do niej ze świata. Nie uznaje faktów dla siebie niewygodnych albo nadaje im własne znaczenie. Mówiąc językiem potocznym, twierdzi, że białe to czarne. Zespół płaszczyzny zakrzywienia rzeczywistości to jedno z najbardziej rozpowszechnionych zaburzeń, czego efekty obserwujemy w życiu publicznym i w życiu codziennym. Dlatego postulujemy specjalistyczne badania dla osób ubiegających się o mandat poselski i dla kandydatów na prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej. Dziękuję.